Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół trzydzieści sześć A, Morzywół małpa luxpaw kropka com kropka p l, telefon siedem dziewięć siedem trzy pięć pięć trzy cztery jeden. Survival yoga, warsztaty z realizacji dźwięku, skatesport i mnóstwo innych zajęć. Na te wakacje gmina Końskie kompletnie zmienia formułę organizacji czasu wolnego dla dzieci i młodzieży. Niemal codziennie od końca czerwca do dwudziestego sierpnia na jej terenie odbywać będą się jakieś interesujące zajęcia. By wziąć udział, wystarczy dokonać zapisu.
To jest bardzo obfity program. W zasadzie niemal dzień po dniu rozpisane są działania i propozycje i przypuszczam, że każdy znajdzie tam coś dla siebie lub dla swoich najbliższych. Może się więc zdarzyć, że spędzenie wakacji w mieście wcale nie będzie gorsze, czy nie będzie nudniejsze niż wyjazd w jakieś egzotyczne strony, choć myślę, że można połączyć jedno z drugim. Więc zapraszam na wakacje w mieście.
Organizatorami aktywnych wakacji w mieście są Zarząd Obiektami Sportowymi i Rekreacyjnymi oraz Miejsko-Gminny Dom Kultury w Końskich. Już dwudziestego siódmego czerwca wystartują pierwsze zajęcia. Będą to warsztaty korekcyjno-akrobatyczne w klubie Balans i od tego dnia na najmłodszych mieszkańców miasta i gminy Końskie czekają najrozmaitsze atrakcje. Wybór aktywności jest olbrzymi.
Są to aktywności dla dzieci szkoły podstawowej od zerówki do ósmej klasy i będą one się odbywały, tak jak burmistrz wcześniej wspomniał, przez wakacje od poniedziałku pierwszego dnia wakacji do piętnastego sierpnia. Podsumowanie tej akcji będzie na Dniach Końskich, które odbędą się w weekend osiemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego sierpień. Te propozycje to są aktywności, które będą trwały mniej więcej w okolicach od czterech do sześciu godzin. Są to propozycje organizacji stowarzyszeń, przede wszystkim sportowych, Domu Kultury, jest też szkoła językowa. Dzieciaki będą mogły w tych aktywnościach spróbować no, tego, co oferują najlepsze na przykład stowarzyszenia sportowe, czy właśnie Dom Kultury. Mogą to być aktywności, powiedzmy, z pływania, z piłki ręcznej, piłki nożnej, tenisa. Mamy też survival, mamy też szkołę językową. Trzeba będzie skontaktować się z osobami odpowiedzialnymi w danych organizacjach sportowych, w danych stowarzyszeniach oraz z Domem Kultury, jeżeli to będzie dotyczyło akurat zajęć w Domu Kultury. Czyli w, na plakacie są wymienione te podstawowe rzeczy, czyli jakie to są aktywności, a jest też harmonogram, na którym jest dosyć dokładnie opisane, w jaki sposób mamy postępować, czyli gdzie zadzwonić, z kim się kontaktować, No i zapisy będą w poszczególnych, u poszczególnych osób odpowiedzialnych w danych stowarzyszeniach oraz w Domu Kultury. Czyli przykładowo dzwonimy do kogoś, kto tam jest w tym harmonogramie ujęty i wypytujemy, gdzie się można zapisać, kiedy zajęcia rozpoczynają się dokładnie, o której godzinie, już takie szczegóły. Zajęcia są oczywiście bezpłatne, nie mają absolutnie charakteru komercyjnego.
Organizatorzy zakładają, że uczestnictwo w zajęciach może zachęcić dzieci i młodzież do ich kontynuowania nie tylko w wakacje, ale i w kolejnym roku szkolnym. T K N dwadzieścia cztery tę inicjatywę objęło swoim patronatem medialnym. Z części zajęć na pewno zaprezentujemy Państwu nasze relacje. Harmonogram zajęć wyświetlamy teraz na ekranie, a znajdziecie go także w naszym portalu w w w kropka t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Na harmonogramie znajdują się także szczegółowe informacje dotyczące tego, jak dokonać zapisu na konkretne zajęcia.